Moje małe owieczki, nie lękajcie się.
Cześć wszystkim. Chciałbym przedstawić mój kanał, żeby być bardziej zrozumiany na swoim kanale. Łączę tutaj wszelką wiedzę z zakresu rozwoju osobistego, tego jak religia wpływa na świadomość i też socjologia, czyli jak religia wywiera wpływ psychologiczny na tłum i społeczeństwo. Kwestie dogmatów religijnych, ich zasad łączę z rozumem i prawami natury, wyłapując to, co jest właściwe i też to, co jest niewłaściwe. Czyli mogę tutaj urazić tak zwane uczucia religijne wielu ludzi. Słuchając moich filmów należy łączyć to, co ludzkość oddzieliła na wiele lat, czyli naukę od duchowości. Żeby mnie zrozumieć, należy zostawić na chwilę kwestie religijne i przefiltrować je przez rozum, żeby nawet lepiej zrozumieć samą religię. Bardziej ciekawscy i odważniejsi będą mieli urażone uczucia religijne, a drudzy, którzy obrazili się w ogóle na Boga, będą ignorować wszystko, co związane z Nim i wiedzą religijną i tym kanałem. Nie będę mówił, co jest dobre, a co jest złe. Po prostu prawem przyczyny i skutku, jakimi rządzi się świat, będę omawiał analizę logiczną. Nie jestem ani przeciwnikiem, ani zwolennikiem szczepionek, L G B T, aborcji, kościoła, ani nie należę do żadnej instytucji rządowej, ani religijnej, ani społecznej czy innej. Po prostu jestem obiektywny i tak będę mocno poróżniony między wami. Więc robię ten kanał, którzy poszukują Boga, bądź nie, poza Kościołem, w oparciu o prawa natury i świata. Więc może widzów na moim kanale będzie niewielu, bo jedni będą się mojego kanału bać, a drudzy będą go mieli gdzieś. Ale nie obchodzi mnie to. Ważna jest mała garstka tych mądrzejszych niż wielka ludzka masa tych głupich, czyli po prostu ignorantów. Jeśli ktoś nie rozumie mnie na tym kanale, to nie znaczy, że jest głupi, tylko po prostu zadaje pytania. Dlatego zawsze na tym kanale pod koniec filmu mówię: napisz, co ty myślisz, albo jeśli są pytania, to napisz w komentarzu. Po prostu zachęcam do dyskusji. I też przedstawiam na tym kanale wiedzę tajemną. Wiedza tajemna może być mocno niezrozumiała. Jest to wiedza dla już zaawansowanych. Ale nie chodzi o logiczną argumentację, tylko o podświadome stwierdzenie mistycznych tajemnic, których nie sposób opisać słowami. Więc używam pewnego wizualnego sformułowania w postaci jakichś słów, żeby zamanifestować w wyobraźni pewne duchowe lub istotne dla społeczeństwa znaczenie. Sam mogę wielu rzeczy nie wiedzieć, więc jakieś poglądy, opinie z waszej strony w komentarzu są mile widziane. Więc będę je też komentował w oczywiście logiczny i nieobraźliwy sposób. Wrzucam też na ten kanał jakieś elementy humorystyczne, żeby zachować sam trochę dystansu do tego, co robię. I mój humor jest wyłącznie do intelektualistów niezależnych emocjonalnie od dogmatów i doktryn. Kilka słów o mnie.
Wychowałem się w patologicznym domu u tak zwanych dobrych chrześcijan, którzy ukończyli tak zwane bierzmowanie, T Z W, dojrzałość małżeńską. Więc robię te filmy, chociaż zamiast bluzgać na Kościół i chrześcijan, staram się powstrzymywać na nich swoje nerwy, co nie zawsze jest łatwe. A zamiast tego staram się coś wnosić jako wiedzę. A skąd ta wiedza? Przez lata swego toksycznego wychowania byłem tak zniszczony moralnie, że zainteresowałem się satanizmem. Ale zdałem sobie sprawę z tego, że i nawet satanizm to jest jedna wielka manipulacja. I tak stałem się gnostykiem. Łącząc wiedzę z chrześcijaństwa i satanizmu i praw natury, omawiam na tym kanale pewną głębię duchową i analizę praw natury w kontekście do religii. W przypadku zapowiadanej przeze mnie tajemnicy, wielu moich słuchaczy nie zobaczy tego filmu, a już będzie ją znać. Jest to tajemnica rozwoju osobistego po prostu. Ten kanał będzie się rozwijał w bardzo specyficzny sposób. Jeśli ja nie przekonam zbyt wielu ludzi, to inni przyjdą na moje miejsce, będą mówić to samo. Tylko że może zawsze trochę inaczej. Są na YouTube kanały informacyjne, rozrywkowe, rozwojowe, ale to jest kanał mistyczny i filozoficzny. Zapraszam ludzi z otwartą głową, wolną od przekonań religijnych, politycznych, moralnych, społecznych, do analizy logicznej. Daj łapkę w górę i subskrypcję. Do usłyszenia.